Prokuratura Regionalna w Łodzi w marcu 2017 roku oceniła, że Łukasz K. nie popełnił przestępstwa w kwietniu 2015 roku i umorzyła śledztwo przeciw byłemu policjantowi. Rodzina zmarłego w odpowiedzi na to wniosła subsydiarny akt oskarżenia. W 2017 roku sąd w Kutnie wydał postanowienie o umorzeniu tego postępowania. Sprawę po zażaleniu rozpoznano powtórnie i dziś sąd ogłosił wyrok.
Orzeka. Oskarżonego Łukasza K. w ramach zarzuconego mu czynu uznaje za winnego tego, że w dniu 23 kwietnia 2015 roku w Kutnie na terenie Komendy Powiatowej Policji w Kutnie, pełniąc obowiązki służbowe funkcjonariusza policji tej jednostki, nie dopełnił obowiązków służbowych podczas wykonywania czynności procesowych z udziałem Marcina w ten sposób, że działając wbrew obowiązkowi wynikającemu z paragrafu 9 ustęp 1 punkt 1 zarządzenia nr 852 Komendanta Głównego Policji z dnia 20 lipca 2011 roku w sprawie zasad przyznawania i użytkowania broni palnej przez policjantów nie zachował szczególnych środków ostrożności, aby noszona przez niego broń palna w postaci pistoletu Walther P99 nie dostała się w ręce osoby nieuprawnionej poprzez nieprawidłowe zachowanie się w czasie wyciągania broni palnej z kaburu oraz w czasie jej przeładowywania przez Marcina, czym doprowadził do nieuprawnionego użycia tej broni przez Marcina, a tym samym do nieumyślnego spowodowania jego śmierci na skutek doznanych obrażeń w wyniku dwóch postrzałów podczas próby odebrania mu broni. To jest popełnienia przestępstwa określonego w artykułach 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego i 155 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 11 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 4 paragraf 1 Kodeksu Karnego i za to skazuje go na podstawie artykułów 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego i artykułu 155 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 11 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 4 paragraf 1 Kodeksu Karnego, wymierzając na podstawie artykułu 155 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 11 paragraf 3 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 4 paragraf 1 Kodeksu Karnego karę 1 roku i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Na podstawie artykułów 69 paragraf 1 i 2 i 70 paragraf 1 punkt 1 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 4 paragraf 1 Kodeksu Karnego wykonanie orzeczonej wobec oskarżonego kary pozbawienia wolności warunkowo zawiesza na okres próby 2 lat. Jako funkcjonariusz policji posiadał przy sobie broń palną, pistolet Walther P99, który nosił w kaburze przypiętej do paska spodni z tyłu. Kabura nie była zamykana. Po zakończonych czynnościach oskarżony i pokrzywdzony wstali, mieli opuścić pokój. Wówczas oskarżony zorientował się, że pozostawił jakiś przedmiot na biurku. Odwrócił się w stronę tego biurka, pochylił się i sięgnął potem przedmiot. Wówczas koszulka, w której był ubrany, uniosła się, odsłoniła broń. Pokrzywdzony znajdował się wówczas blisko oskarżonego, wyciągnął broń z kabury. Oskarżony nie zareagował na wyciąganie tej broni. Następnie pokrzywdzony zaczął cofać się w kierunku drzwi wejściowych, zaś oskarżony rozłożył ręce i powoli zbliżał się w jego kierunku. W tym czasie pokrzywdzony opuścił broń, przeładował ją. Potem znów podniósł broń, a oskarżony wówczas doszedł do niego, złapał go za rękę trzymającą broń, zastosował dźwignię, odchylając broń od siebie, a kierując ją w kierunku pokrzywdzonego. Wówczas doszło do wystrzelenia pocisków z tej broni. Dwa z tych pocisków trafiły pokrzywdzonego. Pierwszy z tych postrzałów był w szyję, po którym pokrzywdzony zaczął się osuwać na ziemię, a drugi w tym czasie został zadany w głowę. Po tych postrzałach pokrzywdzony upadł na ziemię, a na skutek obrażeń głowy, upływu krwi nastąpił jego zgon. Z paragrafu 9 ustęp 1 punkt 1 tego zarządzenia wynika, że policjant ma obowiązek zachowania szczególnych środków ostrożności, aby broń palna nie dostała się w ręce osoby nieuprawnionej. W ocenie sądu oskarżony tego obowiązku nie wykonał. Zarządzenie komendanta nakładało na policjanta obowiązek zachowania ostrożności, to zachowania szczególnej ostrożności. Tymczasem, jak sam obwiniony wyjaśnił w czasie, gdy sięgał po leżący na biurku przedmiot, pokrzywdzony stał blisko niego, oskarżony schylił się, przez co ta koszulka, w którą był ubrany, uniosła się i odsłoniła kaburę, przez co pokrzywdzony bez żadnego problemu mógł wyciągnąć tą broń. A w ocenie sądu oskarżony miał możliwość szybkiego zareagowania, doskoczenia nawet do pokrzywdzonego, odebrania mu broni. Działo się to na małej przestrzeni, w odległości co najwyżej 2 metrów, biorąc pod uwagę wymiary pokoju oraz znajdujące się tam meble. Oskarżony miał przewagę fizyczną nad pokrzywdzonym, a nadto miał na to czas. W czasie, gdy pokrzywdzony opuścił broń i ją przeładowywał, mógł tę broń odebrać. Na tę możliwość wskazuje biegły z zakresu techniki i taktyki interwencji policyjnych, którego opinię w tym zakresie sąd uznał za rzetelną i którą podziela. Oskarżony sam też wyjaśnił w swych wyjaśnieniach, że to, co trwało najdłużej, to właśnie to spokojne, bez emocji podchodzenie do niego. Najpierw przeładował, potem trwało to długie, bezemocyjne podchodzenie do niego. Jak biegły stwierdził, że nie było żadnej reakcji ze strony oskarżonego podczas wyciągania, podczas przeładowywania. Powinien na to zwrócić uwagę też na reakcję pokrzywdzonego, na to, jak się zachowywał i w czasie przynajmniej tego przeładowywania broni ten czas był na to, żeby tę broń odebrać.
Daniel Stanisławski, brat zmarłego, nie ukrywa rozczarowania z wyroku.
Muszę szczerze powiedzieć, że jestem zawiedziony. Myślałem, że obejdzie się bez warunkowego zawieszenia kary. Z tego powodu jestem zawiedziony. No zobaczymy, co dalej. Będę się konsultował jeszcze z pełnomocnikiem z tego względu, że go nie było, tylko byłem sam. Zobaczymy, co dalej. Razem uzgodnimy i tym bardziej, że mamy czas, żeby podjąć jakiekolwiek decyzje, co będziemy działać dalej, więc no na razie na tym etapie mogę powiedzieć tylko tyle, więc co dalej, to się okaże w trakcie.
Oskarżony Łukasz K. nie dotarł dziś na wyrok. Tak komentuje decyzję sądu.
Oczywiście uważam, że wyrok jest niesprawiedliwy i rażąco krzywdzący moją osobę. Batalia toczy się od 6 lat. Dwa razy postępowanie zostało umorzone przez prokuratora. Później ten sam sąd kutnowski, tylko w innym składzie, wnioskował o umorzenie tego postępowania, więc tym bardziej decyzja sądu dzisiaj, z dzisiejszej rozprawy jest dla mnie niezrozumiała.
Jakie dalsze kroki pan będzie w takim razie poczyniał?
No oczywiście nie zostawimy tego bez echa, będziemy oczywiście wnosić o apelację. No i nie poddajemy się, walczymy do końca, tak? Bo uważam, że jeżeli jestem winny, to powinienem ponieść karę, ale ja uważam, że jestem osobą niewinną i w tym całym systemie skrzywdzoną. Uważam, że nie było żadnych uchybień, ponieważ broń miałem w dopuszczonej i dozwolonej kaburze bez zabezpieczenia, przykrytą koszulką. W związku z powyższym ja zostałem zaatakowany w pokoju przesłuchań, a ja nikogo nie zaatakowałem, więc tutaj, że ktoś dopuścił w ogóle takie kabury do użytku, to już nie jest w mojej gestii. Wiem, że Komenda Główna wypowiadała się, że absolutnie są to dozwolone tak zwane motylki przez grupy operacyjne kryminalne.
Rodzina pokrzywdzonego i oskarżony zapowiadają wniesienie apelacji do Sądu Okręgowego w Łodzi.